Adrien nie był dzisiaj w szkole z powodu choroby, więc powiedziałem pani Bustier, że przyniosę mu zadanie domowe. Zadanie domowe to nie jest rzecz, od której jest się szczęśliwym, ale dobrym sposobem, by zobaczyć mojego najlepszego kumpla. No wiesz. Siema, ziom!
O, hej Nino.
Chory jak nie wiadomo co, ale i tak modeluje. Czy on kiedykolwiek przestaje? Nie, on nigdy nie przestaje.
O Boże, ten uśmiech mnie wyczerpał.
Wow, ziom! Naprawdę źle wyglądasz.
A. Ta, wczoraj w nocy dostaliśmy gorączki.
My?
Jak chcesz to usiądź, tylko nie zgnieć Felixa. A, on się nigdy nie zamknie, jeśli to zrobisz. Jego temperatura jest bardzo wysoka. On zawsze robi się bardziej chory ode mnie. W każdym razie, właśnie kazałem mu iść spać, więc go nie zmiażdż.
O mój Boże, co do cholery? On jest słodki? Co to jest? On jest człowiekiem? Roboty nie mogą mieć gorączki.
Stary, mam nadzieję, że mu przejdzie.
Nino musi iść teraz do domu. Adrien nie był dziś w szkole z powodu choroby, więc powiedziałem pani Borguois, że przyniosę mu zadanie domowe.